Temat jeden. Wstąpienie na tron. Historia Salomona zaczyna się w momencie przejścia i oczekiwania. Dawid, jego ojciec, rządził Izraelem z gorliwym sercem dla Boga, ale teraz, po jego śmierci, królestwo stało na progu nowej ery. Biblia przedstawia to przejście w jednej księdze królewskiej jednym, gdzie rozgrywają się intrygi i walka o władzę. Po śmierci Dawida, Edonias, jeden z najstarszych synów, ogłosił się królem bez zgody swojego ojca. Jednak królowa Batszeba, matka Salomona, zdała sobie sprawę z potrzeby szybkiego działania. Zbliżyła się do proroka Natana i razem poszli do króla Dawida, przypominając mu o obietnicy, jaką złożył Batszebie, że Salomon będzie następnym królem. W momencie pilności i mądrości Dawid potwierdził swoje słowo, namaszczając Salomona na króla przed całym ludem. Namaszczenie Salomona było potężnym aktem, symbolizującym nie tylko jego nową pozycję, ale także kontynuację boskiego planu. Jedna Księga Królewska godzina pierwsza trzydzieści dziewięć opisuje, jak król Dawid dokonał namaszczenia świętym olejem, a dźwięk trąb ogłosił nowego króla. Celebracja była intensywna, a głosy radości rozbrzmiewały w Jerozolimie. Jednak wstąpienie Salomona na tron nie było wolne od wyzwań. Edonias, zawiedziony, nie mógł pogodzić się z decyzją Dawida i próbował sprzymierzyć się z Joabem, wpływowym dowódcą wojskowym. Ale dzięki ochronie Boga oraz mądrości matki i proroka, Salomon zdołał umocnić swoje królestwo. Ustanowił się na tronie sprawiedliwości, a jak mówi jedna Księga Królewska godzina druga dwanaście, Salomon zasiadł na tronie swojego ojca Dawida, a jego królestwo umocniło się z wielką mocą. Tak więc początek panowania Salomona był naznaczony kombinacją boskiej obietnicy, zdecydowanego działania i potrzeby przywrócenia porządku w potencjalnie burzliwym królestwie. Te fundamenty miały stać się kluczowe w kolejnych rozdziałach jego życia, gdy przygotowywał się do podjęcia ciężaru korony i odpowiedzialności za prowadzenie ludu Izraela. Prośba o mądrość. Po namaszczeniu i wstąpieniu na tron, Salomon stanął przed wielkim wyzwaniem rządzenia zróżnicowanym ludem pełnym oczekiwań. W swoim pierwszym znaczącym wystąpieniu jako król miał przemieniające spotkanie z Bogiem w Gibeonie. To doświadczenie opisane jest w jednej Księdze Królewskiej trzy, pięć myślnik czternaście, gdzie Biblia odsłania głębokość serca i umysłu młodego króla. Salomon udał się do Gibeonu, aby składać ofiary Panu, czyn, który demonstrował jego szacunek i zaangażowanie wobec Boga. Podczas nocy Bóg ukazał mu się w śnie i złożył niezwykłą ofertę. Proś mnie o cokolwiek, a dam ci to. To pytanie nie było tylko testem, ale wyjątkową okazją do uformowania swojego panowania zgodnie z własnym wyborem.
Zamiast prosić o bogactwa, władzę czy długowieczność, Salomon odpowiedział z pokorą i mądrością. Powiedział: daj mi więc mądrość i poznanie, abym mógł iść i przychodzić przed tym ludem, bo kto będzie mógł osądzić ten tak wielki lud twój? Dwie Księga Kronik, godzina pierwsza dziesięć. Ta prośba ujawniała jego zrozumienie znaczenia sprawiedliwego i rozważnego przewodzenia, uznając, że boska mądrość jest niezbędna do skutecznego rządzenia. Odpowiedź Salomona podobała się Bogu tak bardzo, że oprócz udzielenia mu mądrości, o którą prosił, Bóg dał mu również bogactwo i chwałę, jak obiecano w jednej Księdze Królewskiej godzina trzecia trzynaście. To błogosławieństwo nie było tylko prezentem, ale uznaniem gotowości Salomona do stawiania potrzeb ludu ponad własnymi interesami. W ten sposób stał się znany nie tylko z inteligencji, ale także z sprawiedliwego charakteru. Ten wybór Salomona wyróżnia się jako potężny przykład dla nas wszystkich. W świecie pełnym rozproszeń i sprzecznych priorytetów, jego decyzja o szukaniu mądrości przypomina nam, że prawdziwe przywództwo zaczyna się od serca skierowanego ku Bogu i szczerego pragnienia służenia innym. Prośba Salomona ustanowiła fundamenty dla prosperującego i znaczącego panowania, stając się wzorem do naśladowania dla liderów we wszystkich sferach życia. Wyrok dwóch matek. Jednym z najsłynniejszych epizodów ilustrujących mądrość Salomona jest wyrok w sprawie dwóch matek, które ubiegały się o macierzyństwo jednego niemowlęcia. Ta historia jest opowiedziana w jednej Księdze Królewskiej trzy, szesnaście myślnik dwadzieścia osiem i podkreśla nie tylko spryt Salomona, ale także głębokość miłości matczynej. Dwie kobiety, obie mieszkające w tym samym mieście, stanęły przed królem, każda twierdząc, że jest matką tego samego dziecka. Sytuacja była skomplikowana i emocjonalna, ponieważ obie miały silne pragnienie, aby uznać dziecko za swoje. Pierwsza kobieta relacjonowała, że podczas snu druga przypadkowo udusiła jej dziecko, a po przebudzeniu zamieniła niemowlęta. Druga kobieta zaprzeczyła oskarżeniu, twierdząc, że dziecko jest jej. W obliczu napięcia i potrzeby sprawiedliwości Salomon zaproponował drastyczne rozwiązanie, rozkazał przynieść miecz, aby dziecko zostało przecięte na pół, zamierzając dać jedną połowę każdej kobiecie. Ta szokująca propozycja nie była prawdziwą intencją wykonania wyroku, ale sposobem na ujawnienie prawdziwej matki. Natychmiastowa reakcja kobiety, która naprawdę kochała dziecko, była pełna rozpaczy. Zawołała: ach, panie mój, daj jej je! Nie zabijaj go!
Jej gotowość do zrzeczenia się prawa do macierzyństwa, aby uratować życie dziecka, ujawniała głęboką miłość i ochronę, którą czuła. Druga kobieta, bez współczucia, zgodziła się na pomysł podziału dziecka. Salomon, rozpoznając prawdę przez działanie każdej z kobiet, ogłosił, że prawdziwą matką jest ta, która okazała współczucie. Następnie oddał niemowlę jej, a wieść o jego mądrości szybko rozeszła się po całym królestwie. Relacja w jednej księdze królewskiej godzina trzecia dwadzieścia osiem podkreśla, jak wszyscy byli pod wrażeniem mądrości króla, uznając, że miał wyjątkowy dar do rozwiązywania trudnych spraw. Ten epizod ma znaczenie z wielu powodów. Po pierwsze, ilustruje zdolność Salomona do dostrzegania rzeczywistości poza pozorami i emocjonalną manipulacją. Po drugie, podkreśla głębokość miłości matki, która potrafi poświęcić swoje własne pragnienia, aby chronić życie swojego dziecka. Ponadto służy jako potężne przypomnienie o znaczeniu sprawiedliwości i mądrości w naszych decyzjach. Historia wyroku dwóch matek jest trwałym świadectwem boskiej mądrości, której Salomon szukał i otrzymał, pokazując, że prawdziwe rozeznanie często pochodzi z empatii i szczerej miłości. Budowa świątyni. Jednym z najważniejszych dziedzictw panowania Salomona była budowa świątyni jerozolimskiej, projektu, który nie tylko symbolizował obecność Boga wśród ludu Izraela, ale także ustanawiał centrum kultu i święte miejsce dla czci. To wielkie przedsięwzięcie jest szczegółowo opisane w jednej Księdze Królewskiej sześciu i uznawane jest za jedno z największych osiągnięć w historii Starego Testamentu. Przygotowania do budowy. Jeszcze przed rozpoczęciem budowy Salomon starannie się przygotował. Poszukiwał materiałów najwyższej jakości, takich jak cedr libański, znany z trwałości i piękna. Król wysłał posłańców do Hiram, króla Tyru, prosząc o drewno i wykwalifikowanych rzemieślników. W jednej Księdze Królewskiej pięć, sześć Salomon ogłosił: daj, więc, rozkaz Hiramowi, żeby mi wysłał drewno cedrowe z Libanu, jak uczynił mi, abym mógł zbudować dom dla Pana, mojego Boga. Ta współpraca między dwoma królestwami podkreślała znaczenie budowy i jedność między Izraelem a sąsiednimi narodami. Struktura świątyni. Budowa świątyni rozpoczęła się w czwartym roku panowania Salomona i trwała siedem lat. Projekt był wspaniały i szczegółowo zaplanowany. Świątynia składała się z kilku sekcji, w tym dziedzińca, miejsca świętego i miejsca najświętszego, gdzie miała być przechowywana Arka Przymierza.
Miejsce najświętsze było świętą przestrzenią, oddzieloną zasłoną, gdzie w sposób szczególny przebywała obecność Boga. Opis świątyni w jednej Księdze Królewskiej sześć, dwadzieścia myślnik dwadzieścia dwa podkreśla bogactwo użytych materiałów. Miejsce najświętsze miało dwadzieścia łokci długości, dwadzieścia łokci szerokości i dwadzieścia łokci wysokości. I pokrył je czystym złotem. Ściany, meble i naczynia były wszystkie ozdobione złotem i drogocennymi kamieniami, odzwierciedlając chwałę i majestat Boga. Dedykacja świątyni. Po zakończeniu budowy Salomon przygotował się do ceremonii dedykacji. W jednej Księdze Królewskiej ośmiu zwołał całe zgromadzenie Izraela i przyniósł Arkę Przymierza do świątyni. Podczas tej ceremonii Salomon gorliwie modlił się, prosząc, aby Bóg przebywał wśród swojego ludu i błogosławił to miejsce. Wyraził swoją nadzieję, że świątynia będzie przestrzenią, w której modlitwy i prośby ludu będą wysłuchiwane. Dedykacja świątyni była wielkim wydarzeniem, z ofiarami i celebracjami, które trwały przez dni. Obecność Boga objawiła się w potężny sposób, napełniając świątynię chmurą, jak opisano w jednej Księdze Królewskiej osiem, dziesięć myślnik jedenaście. A kiedy kapłani wyszli z miejsca świętego, chmura napełniła dom Pana, tak że kapłani nie mogli stać, aby służyć z powodu chmury. Znaczenie świątyni. Budowa świątyni nie tylko stanowiła architektoniczny kamień milowy, ale także afirmację przymierza między Bogiem a Izraelem. Świątynia stała się duchowym sercem narodu, miejscem, gdzie Izraelici mogli spotkać się z Bogiem i oddać Mu cześć. Symbolizowała obietnicę Boga, że będzie obecny z swoim ludem, a także odpowiedzialność Izraela za pozostawanie wiernym temu przymierzu. Podsumowując, budowa świątyni przez Salomona była aktem posłuszeństwa i oddania, wyrazem pragnienia stworzenia przestrzeni, w której obecność Boga mogłaby zamieszkać wśród jego ludu. Świątynia nie tylko wzmocniła duchową tożsamość Izraela, ale także stała się świadectwem wielkości Boga i znaczenia kultu w życiu narodu. Handel i sojusze. W czasie panowania Salomona Izrael wyróżniał się jako potęga gospodarcza i dyplomatyczna, w dużej mierze dzięki handlowi i sojuszom, które król nawiązał. Te strategie nie tylko wzmocniły pozycję Izraela wśród sąsiednich narodów, ale także przyniosły dobrobyt i bogactwo królestwu. Biblia szczegółowo opisuje te aspekty, ukazując, jak Salomon wykorzystał mądrość, którą otrzymał od Boga, aby stworzyć wpływowe imperium.
Rozwój handlu. Salomon dostrzegł znaczenie szlaków handlowych dla wzrostu gospodarczego. Nawiązał relacje handlowe z różnymi narodami, w tym z Egiptem, Fenicją i Królestwem Sabei. Dzięki tym sojuszom mógł uzyskać cenne dobra, takie jak złoto, przyprawy i cedr, które były niezbędne do budowy świątyni i dla utrzymania królestwa. Jedna Księga Królewska godzina dziesiąta dwadzieścia dwa podkreśla dobrobyt handlu w czasie panowania Salomona, bo król Salomon robił statki z Tarszysz, które przynosiły stamtąd złoto i srebro, kość słoniową, małpy i pawie. Te statki, znane jako statki z Tarszisz, były dowodem zasięgu handlowego Izraela i umiejętności Salomona w zarządzaniu morskim imperium handlowym. Strategiczne sojusze. Oprócz handlu, Salomon nawiązał strategiczne sojusze poprzez małżeństwa polityczne, co było powszechną praktyką w tamtych czasach w celu umocnienia relacji między królestwami. Najbardziej znaczącym był jego ślub z córką faraona egipskiego, co nie tylko wzmocniło więzi z potężnym sąsiadem, ale także przyniosło stabilność królestwu. Salomon nawiązał również sojusze z innymi krajami w regionie, często zawierając traktaty pokojowe i handlowe. Te umowy zwiększyły bezpieczeństwo Izraela, pozwalając królestwu rozwijać się w bardziej pokojowym i stabilnym otoczeniu. Umiejętność Salomona w budowaniu i utrzymywaniu tych relacji dyplomatycznych jest świadectwem jego mądrości i wizji jako przywódcy. Bogactwo i sława Salomona. Sukces handlu i sojuszy zaowocował erą wielkiego bogactwa i dobrobytu dla Izraela. Sława Salomona rozprzestrzeniła się po całym regionie, przyciągając gości z odległych ziem. Jednym z najbardziej znaczących przykładów jest wizyta królowej Sabei, która przybyła, aby sprawdzić mądrość Salomona za pomocą zagadek i wyzwań. W jednej księdze królewskiej dziesięć, jeden myślnik dwa królowa przywiozła luksusowe dary i była pod wrażeniem bogactwa i mądrości króla. Jej wizyta zaowocowała znaczącą wymianą kulturową, w której wymieniano wiedzę i bogactwa, jeszcze bardziej umacniając reputację Salomona jako jednego z najsłodszych i najbogatszych królów w historii. Królowa Sabei wykrzyknęła w jednej księdze królewskiej dziesięć, dziewięć. Błogosławiony niech będzie Pan, Twój Bóg, który się zadowolił Tobą, aby Cię postawić na tronie Izraela. Dziedzictwo handlu i sojuszy. Strategie handlu i sojuszy Salomona nie tylko zwiększyły bogactwo Izraela, ale także ustanowiły model dyplomacji, który będzie pamiętany przez pokolenia. Jego panowanie jest często uważane za szczyt Izraela pod względem wpływów i dobrobytu, odzwierciedlając znaczenie mądrości w budowaniu relacji i zarządzaniu królestwem.
Sukces Salomona w stworzeniu sieci trwałych handlu i sojuszy jest przypomnieniem, że w naszym życiu współpraca i budowanie zdrowych relacji są kluczowe dla wzrostu i dobrobytu. Historia Salomona pokazuje, że prawdziwa mądrość wykracza poza inteligencję, obejmuje umiejętność łączenia się z innymi, tworzenia partnerstw i tworzenia dziedzictwa, które przynosi korzyści wszystkim. Mądrość i przysłowia Salomona. Salomon jest powszechnie znany nie tylko jako potężny król i budowniczy świątyni, ale także jako mądry człowiek, który pozostawił trwałe dziedzictwo nauk i przysłów. Ta mądrość znajduje odzwierciedlenie w różnych pismach, które są częścią Biblii, szczególnie w Księdze Przysłów, gdzie dzieli się praktycznymi zasadami dotyczących życia, moralności i relacji z Bogiem. Źródło mądrości. Mądrość Salomona jest często przypisywana prośbie, którą złożył Bogu w Gibeonie, gdy poprosił o discernment, aby rządzić swoim ludem. Ta mądrość nie ograniczała się tylko do kwestii politycznych czy prawnych, obejmowała różne aspekty codziennego życia. W przysłowiach jeden, siedem Salomon ustanawia podstawę swojej mądrości, mówiąc, bojący się Pana jest początkiem mądrości. To podkreśla znaczenie szacunku i czci dla Boga jako fundamentu prawdziwego zrozumienia i wiedzy. Przysłowia. Przysłowia Salomona to zbiory powiedzeń, które poruszają różne tematy, takie jak znaczenie pracowitości, ostrożności w podejmowaniu decyzji oraz mądrości w relacjach międzyludzkich. Na przykład, przysłowie dziesięć, cztery mówi, dłoń P R A C O W I T A wzbogaca, ale dłoń niedbała ubogaca. Ta praktyczna mądrość służy jako przewodnik w życiu i interakcjach społecznych, zachęcając do uczciwości, integralności i szacunku. Przysłowia poruszają także kwestie dotyczące rodziny, pracy, przyjaźni i moralności, dostarczając ponadczasowych zasad, które są wciąż aktualne dzisiaj. W przysłowiu godzina osiemnasta dwadzieścia dwa Salomon stwierdza, kto znajduje żonę, znajduje dobrą rzecz, otrzymał błogosławieństwo od Pana. To nauczanie podkreśla wartość małżeństwa i partnerstwa. Wpływ Salomona na mądrość. Sława Salomona jako najwspanialszego mędrca swojego czasu przyciągnęła uwagę nie tylko jego ludu, ale także władców i uczonych z sąsiednich narodów. Jego mądrość była tak uznawana, że stał się punktem odniesienia w kwestiach sprawiedliwości i discernmentu. Księga Jednokrólewska godzina czwarta trzydzieści cztery mówi nam, i ze wszystkich narodów przychodzili, aby słuchać mądrości Salomona, i wszyscy królowie ziemi, którzy słyszeli o jego mądrości. Salomon także wykorzystywał swoją mądrość w kwestiach administracyjnych, poszukując rad i podejmując decyzje, które przynosiłyby korzyści jego ludowi.
Jego zdolność do rozwiązywania sporów i kierowania trudnymi decyzjami, jak to miało miejsce w słynnym sądzie nad dwiema matkami, jest przykładem praktycznego zastosowania mądrości. Dziedzictwo mądrości. Dziedzictwo Salomona jako mędrca przetrwało przez wieki. Przysłowia i nauki, które pozostawił, były studiowane i stosowane przez miliony ludzi na przestrzeni historii. Służą jako moralny i praktyczny przewodnik, przypominając nam o znaczeniu mądrości i bojaźni Bożej w naszym życiu. W świecie pełnym niepewności i trudnych decyzji, mądrość Salomona wciąż pozostaje latarnią, która oświetla drogę, oferując cenne rady na temat tego, jak żyć sprawiedliwie i mądrze. Dążenie do mądrości, jak pokazuje życie Salomona, jest wysiłkiem, który warto podjąć, ponieważ wzbogaca nasze życie i przybliża nas do Boga oraz pomaga podejmować decyzje odzwierciedlające Jego wartości. Upadek panowania Salomona. Pomimo splendoru i mądrości, które charakteryzowały panowanie Salomona, jego rządy również doświadczyły znaczącego upadku, który miał trwałe konsekwencje dla Izraela. Ten temat bada wady Salomona, wpływy zewnętrzne oraz podział królestwa, oferując wszechstronny obraz wyzwań, przed którymi stanął król, który w wielu aspektach zaczynał z wielką obietnicą. Obce kobiety i idolatria. Jednym z głównych powodów upadku Salomona były jego małżeństwa z obcymi kobietami. Chociaż te sojusze były początkowo strategiczne w celu wzmocnienia więzi politycznych, przyniosły również wpływ bóstw i praktyk pogańskich. Salomon ożenił się z wieloma kobietami, w tym z córką faraona oraz wieloma księżniczkami z sąsiednich narodów, co doprowadziło do tego, że, według Jednokrólewskiej jedenaście, trzy, zgromadził harem liczący siedemset żon i trzysta konkubin. Z biegiem czasu te kobiety przekonały Salomona do czczenia innych bogów, co było bezpośrednim naruszeniem przykazania Bożego. W Jednokrólewskiej jedenaście, cztery myślnik sześć czytamy: bo stało się, że gdy Salomon się zestarzał, jego żony skłoniły jego serce ku innym bogom i serce jego nie było doskonałe w stosunku do Pana, jego Boga, jak serce jego ojca Dawida. Ta nieposłuszeństwo doprowadziło Salomona do budowy ołtarzy dla pogańskich bogów, takich jak Molak i Estart, co skutkowało poważną apostazją w królestwie. Bunt Jeroboama. W wyniku idolatrii i niewierności Salomona Bóg wzbudził przeciwników przeciwko niemu. Jednym z najważniejszych był Jeroboam, urzędnik królestwa, który zbuntował się przeciw Salomonowi. W Jednokrólewskiej jedenaście, dwadzieścia dziewięć myślnik trzydzieści jeden Bóg posłał proroka Achiasza do Jeroboama, mówiąc, że zostanie liderem dziesięciu plemion Izraela, które oddzielą się od rządów Salomona.
Ta przepowiednia zapowiadała podział królestwa, wydarzenie, które miało decydujące znaczenie w historii Izraela. Salomon, dostrzegając zagrożenie ze strony Jeroboama, próbował zabić buntownika, który uciekł do Egiptu. Ta ucieczka oznaczała początek rywalizacji, która doprowadziła do fragmentacji królestwa. Podział królestwa. Po śmierci Salomona jego syn Roboam objął tron. Podział królestwa stał się rzeczywistością, gdy Roboam postanowił zwiększyć podatki, ignorując mądre rady starszych i słuchając zamiast tego młodych, którzy doradzali mu, aby był jeszcze surowszy wobec ludu. To doprowadziło do buntu plemion północnych, które wybrały Jeroboama na swojego króla, dzieląc tym samym królestwo na dwie części: Królestwo Północne, Izrael, pod Jeroboamem i Królestwo Południowe, Juda, pod Roboamem. Ten rozłam miał głębokie implikacje polityczne, społeczne i duchowe dla Izraela. Królestwo Północne szybko oddaliło się od Boga, ustanawiając własne miejsca kultu i z czasem wpadając w idolatrię i grzech. Dziedzictwo Salomona. Upadek panowania Salomona jest potężnym ostrzeżeniem o konsekwencjach nieposłuszeństwa i niewierności. Pomimo swojej wielkiej mądrości i imponujących osiągnięć, Salomon uległ wpływom zewnętrznym i pozwolił, aby jego życie odbiegło od zasad Bożych. Historia Salomona przypomina nam, że nawet najwięksi liderzy mogą stanąć przed znacznymi wyzwaniami, jeśli nie pozostaną wierni w swojej wierze i oddaniu Bogu. Dziedzictwo Salomona jest złożone. Zbudował prosperujące królestwo i bogatą kulturę, ale również pozostawił ślad podziału i idolatrii, który wpłynął na przyszłe pokolenia. Historia jego panowania wciąż rezonuje, podkreślając znaczenie wierności Bogu i mądrości w przywództwie, przypominając nam, że decyzje, które podejmujemy, mogą mieć trwałe konsekwencje.